Witajcie kochani na moim kanale. Zapraszam Was na premierę nowej zdrapki Zdrap Party. Mam tutaj dwie zdrapeczki do przetestowania z numerem 5 i 21. I zanim zacznę drapać tą zdrapkę, to chcę Was od razu zaprosić na serię filmów, takie można powiedzieć etapy, gdzie będę drapać zdrapki za kwotę 500 złotych, tak naprawdę 502. I to będzie etapami, dlatego że jak oglądaliście, to wiecie, że mój mąż przebiegł rzeźnika 500 i był to bieg etapami, każdego dnia ileś tam kilometrów, więc ja postanowiłam, że zdrapię zdrapki za 500 zł i etapami. Jak pierwszego dnia przebiegli 70 km, to zdrapię zdrapki za 70 zł. Drugiego dnia 65 km, no to drugiego dnia 65 zł. No i tak aż dojdziemy do tych 500. Jak podliczyłam, no to tam wyszło 502 tak naprawdę, ale rzeźnik 500 się nazywa, więc będzie taka seria odcinków. Już mam nagrane dwa odcinki, także zapraszam. Od jutra zaczynamy. A dzisiaj sobie zrobimy jeszcze premierę, no bo jest to nowa zdrapka, wydaje mi się, że jeszcze nie było zdrap party. I co tutaj trzeba zrobić? Zdrap całe pole gry, znajdź symbol, chyba jakaś taka, nie, taki czepek urodzinowy, pod warstwą ścieralną i wygraj przypisaną do niego kwotę. Wygrane sumują się. No i tutaj nie ma żadnego bonusu, zdrapka kosztuje 10 zł. Szybciutko się drapi, jak widać, no bo dużo tutaj nie ma i wygrana to jest od 10 do 500 tysięcy. No i zobaczymy. No to co, mam piątkę i mam 21. Szybko zaczynamy sobie drapać. Będę mówić, przesuwać i szukamy tej czapeczki. No ale mamy tak fortepian, tofi, cukierek, torba, aparat, pierścionek, sukienka, muszka, perła, korale, jabłuszko, wiśnia, lustro. Powtarzają się niektóre tam symbole z innych, ale niektóre są też nowe. Róże, serce, kapelusz, awokado, dzwoneczek. No i mamy party, but i winogrono. Także mamy tutaj wygraną. No to co? Sprawdzamy. Wow, 30 zł, super, bardzo się cieszę. No to mamy plusik, kochani. Zdrapka z numerem 5. Mamy plusik, bardzo, bardzo się cieszę. No i co? Zabieramy się za drugą zdrapeczkę. No jestem mega zadowolona. 21. No i szukamy. Może tak bliżej, przybliżę Was będę. Ok. I zaczynamy. No i mamy but, Fortepian, prezent, róża, jabłuszko, kokarda. I mamy, kochani, party. No mamy dwie zdrapki wygrane. No to będzie dla mnie chyba szczęśliwa zdrapka. <laughs> Jezu, kochany. Aparat, korale, sweter. Mamy kolejny. Mamy kolejny ten. Posypało się nam tutaj tymi symbolami. Mamy kolejny. Pierścionek, okulary, perła, czapka, znaczy kapelusz. <laughs> Mamy kolejny. O, to czuję, że to będzie jakaś 50 pewnie. Albo i nie, no bo mamy tutaj 4. Nie wiem, ile może być. 40 zł może być? No nie. No dobra. No to, kochani, jakaś perełka nam się tutaj trafiła. Raz, dwa, trzy, cztery. Dobrze. Patrzymy. 30 zł. Nieźle. 10. Mamy 40. 30. <laughs> Mamy 70. I tutaj 30. Mamy stówkę. Także, kochani, super. Bardzo, bardzo się cieszę. No jestem mega szczęśliwa. 130 zł. S, S. No, bardzo uważam szczęśliwy dzień. No, patrzcie, dwie zdrapki i to dwie pięknych wygranych posypało. No bardzo, bardzo się cieszę. Oby tak było w zdrapkach za 500 zł. No ale zobaczymy, co tam będzie. Ja zapraszam i zachęcam Was do oglądania. Zostawiajcie łapki. No i co, pięknie. Tyle czapek. Będziemy robić party, a co tam? Zresztą, że u nas niedługo będzie impreza na podwórku, także i to spora, więc będziemy się bawić. No ale co? Cieszę się bardzo, no. Wydaje mi się, że to będzie moja ulubiona zdrapeczka. Jedna z tych ulubionych, szybkich, szybko, że tak powiem, drapiących. No. Bardzo się cieszę, dziękuję Wam bardzo. No i pozdrawiam buziaczki. Pa, pa!